Mamy tutaj radio FrSky Taranis X dziewięć Lite. To jest radio na systemie OpenTX. Włączymy je.
Welcome to OpenTX. Low rate.
Tak, no i generalnie system OpenTX uchodzi za trudny system operacyjny, jednak nie jest on taki trudny wcale. Wystarczy tylko no, obejrzeć parę tutoriali. Chciałem tutaj w tym filmie mniej więcej w pigułce streścić, co i jak działa w tym systemie. Generalnie tak, jeżeli naciśni-, naciśniemy menu, to mamy menu samolotów, czyli w pamięci mojego radia ja posiadam już skonfigurowane kilka modeli. Aby zmienić model, wystarczy, że przytrzymam o ten, tą rolkę, wybiorę Select Model.
Low rate.
No i teraz po prostu pokażę, jak mniej więcej skonfigurowałem taki model na przykładzie któregoś z tych modeli, które są już gotowe. Na przykład ten Rebel.
Flaps up, gear down, low rate.
Jeszcze warto wspomnieć, że system OpenTX, zanim przejdę do modelu, ma też drugie menu. Jeżeli przytrzymam klawisz menu, to tu mam drugie menu, takie menu związane z radiem, a nie z modelami. Klawiszem Page zmieniam strony. Tutaj mam numer strony druga z siedmiu. Jak przytrzymam Page, to cofa mnie do poprzedniej strony. Tak samo jest w tym głównym menu. No i tutaj mam różne ekrany do konfiguracji radia. Takie podstawowe funkcje jak data, godzina, zakres napięcia, czyli jak, jak ma pasek poste-, jak ma pasek, y, napięcia wyświetlać, od jakiego do jakiego napięcia, funkcje globalne, czyli gdybym chciał coś ustawić dla każdego modelu, yy, ustawienia drążków i tak dalej, i tak dalej, tak? Kalibracja drążków, kalibruje się w sumie tylko raz, wersja firmware'a. Tym na razie nie będziemy się zajmować, ponieważ jest to materiał jedynie w pigułce, chciałem pokazać co i jak. Dlatego przejdźmy do modeli. A, jeszcze pokażę, że jak przytrzymam page na głównym ekranie, znaczy jak kliknę page, to mam kilka takich jakby ekranów, które mi pokazują różne rzeczy. No na przykład jak drążki chodzą, tak. Tu mam, y, na kanały to rozpisane, wartości dla każdego z kanałów, jeszcze w takiej formie.
Medium rate, high rate, medium rate, low rate.
A gdy przytrzymam page, to mam ekran, który sam de-, definiuje dla modelu. Zaraz do niego dojdę. Ja sobie tutaj zdefiniowałem trzy zegary, żeby były po prawej stronie. Po lewej stronie wartość czujnika napięcia, ale model jest wyłączony, więc nie, nie dostaje żadnych wartości.
A teraz przejdę do ogólnie modelu. Jeżeli przejdziemy do modelu, no to już widać, że w menu modelu pierwszy ekran to jest wybór modelu. Nie jest wybrany ten model, na którym jest ten czarny kwadracik, czyli teraz nie jest Ascend, tylko wybrany jest ten, na którym jest ta gwiazdka, czyli muszę przytrzymać Select Model.
Low rate.
W ten sposób zmieniam,
Flaps up. Gear down. Low rate.
w ten sposób zmieniam wybrany model. Teraz do niego przejdę klawiszem Page. I to jest ekran numer dwa, w którym ustawiają się podstawowe rzeczy, takie jak na przykład zegary. Tutaj przy okazji pokażę, jak działają te zegary. Tutaj mam ustawiony zegar pierwszy, który działa na tym przełączniku. Jak ten przełącznik S C jeden, S C dam w pozycję środkową, to ten zegar zacznie po prostu liczyć czas w górę. Jeżeli bym tu ustawił wartość inną niż zero, to zegar będzie liczył czas w dół. I oczywiście nas alarmował. Czyli na przykład chcemy, żeby po siedmiu minutach lotu nasze radio informowało nas, że kończy nam się czas. Na przykład bateria. T H procent to jest bardzo fajna rzecz. Na przykład tu mam taki zegar ustawiony T H procent na trzy minuty. Ponieważ wiem, że w tym modelu, to jest akurat model z silnikiem E D F, który bardzo czerpie prąd, wiem, że na pełnej przepustnicy model by latał tylko trzy minuty. Ale nie latamy nigdy na pełnej przepustnicy. I T H procent to jest taki zegar, który uwzględnia poziom przepustnicy. Czyli jak dam pełną, to sekundy idą normalnie, a jak dam połowę, to sekundy idą dwa razy wolniej. I tak samo jak dam jedną czwartą, to będą szły cztery razy wolniej i tak dalej, tak? Czyli to jest taki zegar, który uwzględnia, na jakim gazie latamy, tak? Co tu mam dalej jeszcze ustawione? Właściwie tam tylko zegary ustawione. Mam też ustawionego failsafe'a, ale o tym nie będę na razie mówił, bo to jest prosta rzecz. Yy, tu mam ustawiony zewnętrzny moduł, ale tego też nie będę mówił, bo to już jest rzecz, którą nie każdy z tego korzysta. Yy, przejdźmy może do czegoś ważniejszego, ponieważ to i tak będzie film, same tylko najważniejsze informacje. Heli Setup. Akurat nie latam helikopterami, więc tego ekranu nie ruszam. Flight Mode, tego też nie ruszam. To są całkowicie, to są tryby ustawień, można ich mieć kilka na model, ale to nie są te tryby. O, które tu mam, tu mam takie jakby tryby wychyleń drąże, drążków.
Medium rate. High rate.
To jest co innego niż to.
Medium rate.
Te tryby wychyleń drążków ustawiam w kolejnym ekranie, czyli w Input.
Low rate.
O, i to jest ważniejszy ekran. I tutaj mam, to jest ekran, który dotyczy tych drążków. Tylko tych drążków.
W sumie niczego więcej. I tu właśnie konfiguruję wszelkie wychylenia, expo i tak dalej. Jak to robię? Tu mam na przykład input ailerons, czyli lotki mam tu, elewator mam tu, czyli ster wysokości, tu mam ster kierunku, a tu mam przepustnicę. No i ja sobie ustawiłem, mogę tych linijek dać więcej niż trzy, ale nie ma to sensu. Na przykład dam insert after, to bym dopisał kolejną linijkę. Insert before tak samo, bym dopisał kolejną, tylko że w innym miejscu. Ale trzy jest optymalnie, ponieważ dwa lub trzy się ustawia. Ponieważ sobie na, na tym przełączniku zmieniam te tryby.
Medium rate. High rate.
Więc przełącznik jest trzypozycyjny, no więc nie ma sensu ustawiać czterech trybów.
Medium rate. Low rate.
I teraz mam tu ustawione tak, że w tym modelu akurat, w tym odrzutowcu moim, jak dam ten przełącznik, S B on się nazywa ten przełącznik, to jest S A, to jest S B, to jest S C. Jak w tym modelu dam go w górę, to wychylenie lotek mam tylko trzydzieści procent.
Medium rate. Low rate.
W tej pozycji pięćdziesiąt procent, a w tej sześćdziesiąt procent.
Medium rate. High rate. Medium rate. Low rate.
Oprócz tego jeszcze mam tak zwane expo. Jak to edytować? Muszę przytrzymać, dać edit i teraz mam weight, czyli waga. trzydzieści procent mam wychylenie lotek. Expo na siedemdziesiąt mam ustawione. Expo to jest taka krzywa wykładnicza. Czyli ona działa tak, że gdybym nie miał expo, ustawmy expo na zero. Oj, no to jest tak. Ustawmy expo na zero, to wtedy widać, że
Medium rate. High rate. Low rate.
ten drążek przy małych wychyleniach już bardzo się wychyla, tak? Po prostu działa liniowo. Zakres się nie zmienia. Jeżeli expo zmieniam, zakres jest cały czas taki sam. Natomiast tak z tej linii zrobi się taka krzywa. Jak dam na przykład wartość siedemdziesiąt, tak jak tu miałem ustawione wcześniej, to teraz widać, że w tym małym przedziale na Y jest wartość, która jest wysyłana do odbiornika. Czyli w tym małym przedziale bardzo mało yy, moje lotki będą się ruszać, czyli precyzja będzie większa, a potem to rośnie wykładniczo, się rozpędza ta krzywa. I tak naprawdę zakres jest taki sam jak dla krzywej liniowej, dla no, prostej, tak? Jak dla prostej. Eee, tylko że zmienia się precyzja jakby w środku. Czyli w środku te wychylenia są mniejsze, przy małych wychyleniach drążka są bardzo małe wychylenia, a potem gwałtownie przyspieszają. No bo najbardziej nam zależy na precyzji właśnie w tym miejscu, tak? Czyli w środku. Zwykle tak się ustawia. No i jak to jeszcze aktywować? Tu jest taki switch B w górę, tak? Czyli tu mam, przytrzymuję switches. Jeżeli sobie wybiorę na przykład, sorry, to jest C, B w górę, zaakceptuję, no to ten tryb działa wtedy, gdy mam drążek ten B w górę, tak?
Medium rate. Low rate. Medium rate. High rate.
No i tak samo każdy z tych trybów sobie edytowałem. I to jest w sumie jeden z najważniejszych ekranów w OpenTX-ie. Jeszcze jest bardzo ważny ten ekran, Mixes, Mixer. Bo to jest to, co idzie na kanał, tak?
Czyli teraz mam tak, tu mam lotki, kanał pierwszy, kanał drugi mam ster wysokości, po prostu przekierowuję dane z inputa na kanał, nic tu wielkiego nie robię. Kanał trzeci mam zrobiony tak zwany kill switch. Pokażę, jak to działa. Czyli jeżeli, no może na tym ekranie pokażę, jak to działa. O. Teraz widzicie, że przepustnica nic nie robi. A jeżeli ten przełącznik dam w dół, to przepustnica działa. To jest takie zabezpieczenie, że gdyby tutaj niechcący ruszyć tym drążkiem, zawadzić bluzką, czy kurtką, czy czymkolwiek, to żeby silnik sam się nie włączył. No i dobra. I teraz jak to ustawić? Pokażę, jak to się ustawia. Wyjdźmy z Channel Monitor, czyli wejdźmy do menu modelu Rebel. Jeszcze raz przejdźmy do ekranu Mixes, czyli ekran numer sześć. Jak ja to zrobiłem? Miksery w OpenTX działają trochę inaczej yy, niż miksery w innych radiach. W innych radiach miksery działają tak, że tworzymy miksery, wybieramy kanał master, slave. Ten kanał master nadpisuje wartość z kanału slave albo dodaje do niego jakąś wartość i tak dalej, i tak dalej. Jest troszeczkę inne podejście. Natomiast w OpenTX działa to dosłownie odwrotnie. W OpenTX nie mamy czegoś takiego jak miksery konkretne, które pobierają coś z kanału i zapisują na drugi kanał. Nie, to działa totalnie inaczej. W OpenTX to właśnie jest teraz bardzo ważne, bo ponieważ to jest główna różnica między chyba OpenTX-em a większością innych, innych odbiorników, e, nadajników. Czyli podejście jest zupełnie inne. Podejście jest takie, że nie myśl, nie myślmy o mikserach, tylko myślmy o kanałach. Czyli mam tutaj rozpisane kanały jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej. I każdy kanał ma dowolną ilość wierszy. Jeżeli mam kanał pierwszy, po prostu to mają być lotki i tyle, no to tu nic wielkiego nie robię, po prostu kanał składa się z jednego wiersza, który kopiuje wartość z inputa, czyli z tego poprzedniego ekranu lotki, kopiuję na kanał pierwszy i to wszystko, tak? To jest tylko przepisanie wartości z inputa do, do kanału, gotowe. Zobaczymy coś bardziej skomplikowanego, na przykład ten mój kill switch. To ja już potrzebuję dwóch wierszy, przytrzymuję i tutaj insert before albo after mogę dodać nowy wiersz, tak? I ja zrobiłem to tak. Pierwszy mój wiersz to jest wiersz, który ma wartość max minus sto. Dlaczego? Bo chciałem wartość minimalną ustawić. W OpenTX nie ma stałej minimum. Trzeba ustawić maksimum i pomnożyć ją przez minus sto procent, czyli przez minus jeden i wtedy mam minimum. No i ta linijka mówi tylko tyle, że wpisz yy, wartość minimalną na kanał. Po prostu tylko tyle. Czyli jeżeli nic innego nam te, tego nie zmieni, to na mój, moją przepustnicę ma iść wartość minimalna, czyli silnik ma być wyłączony. Natomiast w drugiej linijce ustawiłem coś takiego. Eee, wejście throttle, tak? Waga sto, czyli no nic z tym nie rób. Waga sto, czyli po prostu weź tą wartość z przepustnicy. I co zrób? Wejdźmy do ustawień. Weź tą wartość przepustnicy i multiplex replace, czyli nadpisz tą poprzednią wartość. Ja tu mogę też ustawić inne rzeczy, nie tylko replace. Mogę też ustawić multiply, czyli pomnóż, add, dodaj i tak dalej, nie? Ale w tym przypadku ja potrzebuję replace. Czyli zwyczajnie nadpisać wartość, która była wcześniej. Kiedy ma nadpisać? Jeżeli switch ten jest w tej pozycji, to tylko wtedy nadpisuj. Oczywiście możemy też inne rzeczy robić, nie tylko nadpisanie, możemy dodawanie zrobić, czyli na przykład jeżeli przykładowo wysuniemy klapy, to na przykład do steru wysokości dodaj jakąś wartość. Wszystko można tutaj ustawić, ale generalnie idea jest taka, że ustawiamy nie za pomocą mikserów, tylko po prostu za pomocą kanałów. Każdy kanał edytujemy, dopisując do niego po prostu takie linijki i każda z tych linijek jest aktywowana albo nieaktywowana. Ustawiamy, czy ma być aktywowana dana linijka, może być też nieaktywowana, czyli po prostu może sumować sobie jakieś dwie wartości. Czyli na przykład z kanału trzeciego mogę równie dobrze, zamiast pobierać przepustnicy, mogę na przykład pobierać wartość, nie wiem, z klap. Też nie ma to totalnie sensu, ale da się tak zrobić. Na przykład jeżeli wysunę klapy, to do przepustnicy dodaj jakąś wartość, która zwiększy nam moc silnika. No to taki przykład. Nie ma on sensu, no ale no. No i tak to generalnie działa. Oczywiście też yy, ustawiamy też tutaj przełączniki, nie tylko drążki. Na przykład w tym modelu na przełączniku S A, czyli tym,
Half flaps. Full flaps.
mam ustawione klapy. Nazwę oczywiście sobie tam wpisuję sam, jaką chcę. Wpisałem sobie klapy.
Half flaps. Flaps up.
Klapy nie muszę ustawiać w inpucie, no nie ma potrzeby. Zwykle się robi tak, że po prostu ustawia się yy, wszystkie rzeczy, które są zależne tylko od przełączników, ustawia się bezpośrednio na kanale.
Half flaps. Full flaps. Half flaps.
Jak ja tu mam ustawione? No, ustawiłem nazwę flaps, ustawiłem ten przełącznik,
Flaps up. Half flaps.
czyli S A, że on ma tym sterować.
Full flaps. Half flaps. Full flaps. Half flaps. Flaps up.
Ustawiłem odpowiednią wagę i odpowiedni offset, tak żeby klapy się ruszały w odpowiednim przedziale.
No i generalnie tyle. Nic tu wielkiego nie ma. To nie ma znaczenia, czy to jest add, czy coś innego, ponieważ to jest tylko jedna linijka. Więc to nie jest brane pod uwagę. Tak samo tu mam podwozie. Podwozie mam tutaj.
Gear up.
Tak? Tu mam...
Gear down.
Tu oczywiście, jeżeli chcemy ee, przetestować, to musimy wejść do ekranu, no już tego na przykład, tak? Zobaczymy. O, klapy są na tym kanale, tak?
Half flaps. Full flaps.
Pełne klapy mają, wysyłają wartość dwadzieścia, klapy do startu minus czterdzieści, a klapy schowane minus sto.
Half flaps. Flaps up.
Akurat w moim modelu takie wartości były odpowiednie, tak?
Half flaps. Full flaps. Half flaps.
Więc takie ustawiłem.
Flaps up. Half flaps.
Już wiadomo, dlaczego dałem offset minus czterdzieści, no ponieważ zero ma dawać minus czterdzieści, tak? No i potem musiałem jeszcze ustawić wagę tak, żeby dla wartości
Full flaps. Half flaps. Flaps up.
ujemnej doszło do minus stu,
Half flaps. Flaps up. Half flaps. Full flaps.
a z drugiej strony do dwudziestu.
Half flaps.
Podobnie podwozie, minus sto i sto.
Gear up. Gear down.
Tutaj nie ma wielkiej logiki, bo to po prostu podwozie ma tylko dwie wartości, obsługuje. Więc tutaj to już jest mega proste. Po prostu wpisałem nazwę gear, ustawiłem przełącznik ten i wagę minus sto, ponieważ no tak w tym modelu jest, że yy, ja chcę podwozie schowane jak jest yy, w górę, a podwozie wysunięte w dół.
Gear up. Gear down. Gear up. Gear down.
Zresztą nawet tak się kojarzy, nie? No i to by było tyle, jeśli chodzi o miksery. Tu jeszcze mogę pokazać na przykładzie innego modelu, że jak mam klapy, to zrobiłem sobie jeszcze takie ustawienie jak delay, yy, slow down. Slow down polega na tym, żeby klapy wysuwały się wolniej. Mogę to zademonstrować na głównym ekranie. Czyli jakbym teraz dał klapy, o, to widać, że one
Half flaps. Full flaps.
nie zmieniają się natychmiast,
Half flaps. Flaps up.
tylko powoli. Czyli wszystko da się tutaj ustawić, co się tylko chce. No i dobra, jeżeli wiemy już wszystko o mikserach, to przejdźmy do kolejnego ekranu, mianowicie Outputs. To jest ekran, który służy do ustawienia już bezpośrednio wartości, które idą na serwo, mechani-, serwomechanizmy, znaczy no na kanały, tak? Ale w tym modelu, który teraz mam, ja tego na ekranu nie ruszałem, gdyż no, stwierdziłem, że nie ma sensu. Natomiast ten ekran ma sens w modelach, które e, na przykład mają ster wysokości na dwóch osobnych serwach. Pokażę na, nawet coś takiego, na przykład moja Extra trzysta trzydzieści ma coś takiego.
No.
Low rate.
Ten model ma ster wysokości na dwóch osobnych serwach i lotki również są na dwóch osobnych serwach i w związku z tym oba te serwa są na osobnych kanałach. O, tu mam taki model, gdzie właśnie jedn-, mam serwomechanizm z jednej strony steru wysokości i drugi serwomechanizm z drugiej strony. No i pokażę, o, te płaty ruszają się osobno. Widać? Niezależnie od siebie. No i tutaj może być taki problem, to właśnie był tam taki problem, że nie chodziły idealnie. Dlatego subtrim do tego służy, żeby ustawić, wytrymować je osobno. Czyli trymujemy konkretne serwo, tak żeby chodziło idealnie synchronizowane z drugim serwem. Czyli model, mimo że ma jedynie, coś mogę powiedzieć, cztery drążki, tak? No bo ma lotki, ster wysokości, przepust-, yy, ster kierunku i przepustnicę. Nie ma podwozia, ani nic więcej. To jednak ma aż sześć kanałów użytych <clears throat> do tego. No i co ja tu zrobiłem? No tutaj widać, że w mikserach właściwie nie zrobiłem nic. Oprócz yy, przepustnicy, czyli tego kill switcha na przepustnicy. Natomiast yy, w tym ekranie widać, że, że regulowałem, tak? Jeżeli mamy model, gdzie na dwóch serwach jest ster wysokości, czyli jedno serwo rusza jednym kawałkiem ster wysokości, drugie drugim, no to zwykle jest tak, że jeżeli ustawimy te serwa w pozycji centralnej, to nigdy nie jest idealnie, zawsze któreś z nich będzie troszeczkę wyżej albo trochę niżej. No i właśnie w ekranie Outputs możemy to wszystko dostroić. Czyli ekran Output służy takiego jakby dostrajania serw. Czyli rozwiązuje nam ten problem, jeżeli byśmy mieli oba serwy na jednym kanale, no to byśmy nie byli w stanie tego naprawić, tak? Bo nie zawsze da się, no, no wiadomo, że najlepiej to naprawiać analogowo, czyli na Bowdenie, na popychaczu, tak uregulować wszystko, żeby wszystko było w pozycji centralnej, ale czasami w niektórych modelach nie jest to proste i łatwiej jest to dostroić cyfrowo. No i do takiego dostrajania właśnie służy to output. Jeżeli mam na osobnych kanałach e, lotki, na przykład tu mam na piątym i pierwszym lotkę, no to mogę sobie którąś z tych lotek tak dostroić, żeby wskazywała zero. I tak samo ster wysokości mam tutaj chyba na drugim i szóstym bodajże. I tak je dostroiłem, że za pomocą subtrima. O. Dokładnie tu mam też zakres minimalny, maksymalny, a tu mam tak zwany subtrim, czyli mogę to zero moje na konkretnym serwomechanizmie przesunąć w inne miejsce. I w ten sposób y, mogę uzyskać taki efekt, że Obie lotki są idealnie wyzerowane. Czy obie powierzchnie steru wysokości, bo na przykład w niektórych modelach ster wysokości jest na dwóch osobnych płatach. Czyli idealnie robi się tak, że modelu nie, nie trymuje się od razu. No, pierw trymuje się analogowo, ile się da. Potem trymuje się na outputach już konkretne serwa. A dopiero w locie nasz trymer, czyli tutaj, ten nasz trymer, to dopiero wtedy ustawiamy, jeżeli model leci krzywo, tak? Czyli nie powinniśmy trymerem ustawiać, no, centrować powierzchni, tylko subtrymerem. Czyli jeżeli ten główny trymer na inpucie, co tu mamy, jest w pozycji zerowej, to wtedy to oznacza, że wszystkie lotki są też w pozycji zerowej. A jeżeli nie są, to to trymujemy nie trymerem, tylko subtrymem. Już ten główny trymer powinien służyć tylko i wyłącznie do trymowania już samego modelu w locie. No i dobra. Idźmy dalej. Już końcówka. Mamy output. Tu mamy krzywych, których nie korzystałem, bo wystarczy mi krzywa expo. No i jeszcze mamy logical switches. Ustawiłem sobie dwa warunki, mianowicie jeżeli e, wartość a mniejsza od x, z czego a to jest napięcie, a x dwadzieścia dwa wolty w tym moim modelu. E, skąd to volt? Ponieważ ustawiłem sobie czujnik w kolejnym ekranie, o w tym, w telemetrii, to już są takie zaawansowane rzeczy. Ustawiłem sobie, kliknąłem sobie Add New Sensor, czy tam Discover New Sensors. Już mam podpięty czujnik napięcia i on mi tutaj się pojawił jako, jako nowy sensor. Nada, nadałem mu nazwę volt, bo tam domyślnie mu system nadał jakąś wartość, znaczy nazwę typu A jeden. Ja tę nazwę zmieniłem na volt, czyli czujnik napięcia i wtedy mogłem już z tego korzystać w innych miejscach, na przykład tutaj. Ustawiłem sobie dwa warunki, czyli jeżeli napięcie spadnie poniżej dwudziestu dwóch voltów, to już jest takie ostrzeżenie, że trzeba się do lądowania zbliżać. Jeżeli napięcie spadnie poniżej dwudziestu jeden voltów, to już natychmiast ląduj, tak? No i te dwa warunki tu ustawiamy tylko warunki, nic więcej, a dopiero akcję ustawiamy tu, Special Functions. O, i teraz tutaj, czyli jeżeli ten pierwszy warunek L zero jeden, czyli ten, się wykonał, to play value, czyli powiedz mi, niech radio mi przeczyta, jaki jest stan napięcia na radiu. Czyli odegraj wartość, znaczy przeczytaj wartość volt, czyli czujnika napięcia, dwadzieścia, czyli rób to co dwadzieścia sekund. A jeżeli ten drugi, e, warunek zajdzie, ten krytyczny, to od play track odegraj mi dźwięk i tam taki alarm się włącza, który oznacza u mnie już, e, no, że wartość krytyczna napięcia. Oprócz tego sobie jeszcze ustawiłem play tracki do, o, do,
Medium rate, high rate.
do tych trybów, tak?
Medium rate, low rate.
Czyli jeżeli jest w górę, to ma mówić mi low rate, medium rate, high rate.
Medium rate, high rate, medium rate, low rate.
Jeszcze jak kliknę ten sprężynowy, to ma, o, to ma mi odczytać wartość napięcia.
Zero volt. Zero volt.
Tu jeszcze pokażę w innym modelu, no w tym Reberu na przykład, jak to wygląda.
Throttle warning. Flaps up.
Bo tu mam więcej rzeczy postawione.
Gear down. Low rate.
O, tu mam jeszcze ustawione klapy
Half flaps. Full flaps. Half flaps. Flaps up.
na przełączniku A, podwozie.
Gear up. Gear down.
No to wszystko się ustawia w tym ekranie. No i oczywiście,
Medium rate, high rate, medium rate, low rate.
no i to by było na tyle. Tu też można jeszcze ustawić, żeby na tym przycisku mi mówił napięcie, jakie jest. Można to zaraz ustawić. Mogę nawet zrobić to teraz, czyli klikam. No. Na tym ustaw mi play value, tak? I co ma mi mówić? Napięcie. Co to jest volt plus, volt minus? Volt to jest na, napięcie e, aktualne, a volt minus to jest napi- najniższe napięcie, jakie radio zarejestrowało w tym locie. No i tak samo volt plus największe napięcie, a największe nas nie interesuje, tak? Więc teraz jak
Zero volt.
teraz dostałem zero volt, ponieważ nie podpięty jest model, nie włączony jest model. No i mam to, co chciałem.
Zero volt.
I to by było chyba na tyle. Pokaza- A, jeszcze jest ekran display. I to sobie ustawiłem właśnie, że ma po prawej stronie mają być trzy zegary, a po lewej stronie wartość czujnika napięcia. A zegary ustawiłem tu. Pierwszy, drugi, trzeci zegar, tak? Drugi, trzeci. Czyli trzeci ustawiłem, że ma iść w dół od trzech minut w dół, tylko procentowo, czyli ma uwzględniać przepustnicę. Czyli on równie dobrze może iść sześć minut, a nie trzy minuty w dół. Ten drugi to w sumie jest zbędny. Ten drugi to jest to samo co pierwszy, tylko że w górę idzie zamiast w dół. A ten pierwszy to jest po prostu czas lotu. W momencie, gdy odblokuję silnik, to mi zlicza już realnie, ile model leciał. Czyli to są te trzy timery, tak? Tu jeszcze mogę reset telemetry, reset flight. No i to jest klik. I on w tym momencie już mi zlicza czas lotu. A jak teraz dam przepustnicę do połowy, to widać, że ten zegar idzie bardzo wolno, tak? Ponieważ uwzględnia, że ja teraz lecę na połowie silnika. Jak dam pełną przepustnicę, to mi idzie szybko. No i gdyby był model włączony, to w tym miejscu, w tym volt, byłby stan napięcia baterii jeszcze pokazany. No i to by było tak w, w pigułce najważniejsze informacje na temat systemu OpenTX.